Cześć wszystkim! Dzisiaj zanurzamy się w nadchodzącą aktualizację iOS 18.2. Premiera zapowiedziana jest na 9 grudnia 2024 roku, a aktualizacja ta jest pełna nowych funkcji i ulepszeń, które z pewnością wzbogacą Wasze doświadczenia z urządzeniami Apple. Od integracji z AI po optymalizację wydajności, iOS 18.2 wydaje się przenosić komfort użytkowania na wyższy poziom. Mówimy o mądrzejszej Siri, aparacie, który rozumie otaczający Cię świat, a nawet płynniejszym multitaskingu. Apple naprawdę koncentruje się na tym, aby wasze iPhony i iPady były jeszcze bardziej funkcjonalne i intuicyjne w obsłudze. Więc niezależnie od tego, czy jesteście entuzjastami technologii, którzy zawsze szukają najnowszych i najlepszych rozwiązań, czy po prostu chcecie w pełni wykorzystać możliwości swoich urządzeń Apple, ten film jest dla Was. No to zaczynamy. Na początek porozmawiajmy o Siri. Siri z biegiem lat stawała się coraz lepsza, ale iOS 18.2 może być jej największą metamorfozą. Mówimy o integracji z ChatGPT, co jest naprawdę dużą sprawą. Oznacza to, że Siri może teraz rozumieć i odpowiadać na wasze prośby w bardziej ludzki i pomocny sposób. Wyobraźcie sobie, że prosicie Siri o streszczenie długiego dokumentu PDF, a nawet o napisanie wiersza w stylu waszego ulubionego poety. Dzięki integracji z ChatGPT może to stać się rzeczywistością. Nie chodzi już tylko o zadawanie podstawowych pytań. Chodzi o posiadanie potężnego asystenta AI w kieszeni. Następnie mamy inteligencję wizualną. To tutaj sprawy zaczynają nabierać futurystycznego charakteru. Zasadniczo aparat waszego iPhone'a może teraz rozpoznawać i rozumieć obiekty, rośliny, zwierzęta, budynki. Wszystko, co tylko zechcecie. Skierujcie aparat na zabytek, a powie wam o jego historii, godzinach otwarcia, a może nawet o kilku ciekawostkach. Ale to idzie dalej. Wyobraźcie sobie, że kierujecie telefon na menu w restauracji, a ono natychmiast zostaje przetłumaczone. Albo co powiecie na otrzymywanie recenzji i ocen produktu po prostu skanując jego kod kreskowy. Inteligencja wizualna ma potencjał, aby zmienić sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z otaczającym nas światem. Zwiedzając Kraków, Warszawę, Wrocław, Gdańsk czy Poznań, wasz iPhone stanie się waszym osobistym przewodnikiem.
Dla wszystkich pisarzy iOS 18.2 wprowadza kilka godnych uwagi ulepszeń w waszym przepływie pracy. Mówimy o lepszej kontroli nad tonem tekstu w aplikacjach takich jak notatki i poczta. Musicie złagodzić ton e-maila? Jest na to opcja. Chcecie, aby wasze pisanie brzmiało bardziej formalnie lub swobodnie? Proszę bardzo. Ale oto najciekawsza część. iOS 18.2 może nawet przekształcić wasz tekst w wiersz. Wyobraźcie sobie, że zapisując kilka myśli w notatkach, a następnie jednym dotknięciem przekształcacie je w wiersz niczym Mickiewicz. To jest kreatywność na wyższym poziomie. Teraz porozmawiajmy o czymś, co jest muzyką dla uszu każdego użytkownika iPhone'a – wydajności. iOS 18.2 kładzie ogromny nacisk na to, aby wasz iPhone był szybszy i bardziej wydajny, szczególnie jeśli chodzi o wielozadaniowość i długotrwałe użytkowanie. Mówimy o płynniejszym przełączaniu aplikacji, mniejszych opóźnieniach i po prostu o szybszym działaniu, a najlepsze jest to, że te ulepszenia wydajności mają również na celu wydłużenie czasu pracy baterii. Tak więc nawet jeśli będziecie zmuszać swojego iPhone'a do granic możliwości, możecie spodziewać się dodatkowych godzin użytkowania. Oczywiście żadna aktualizacja iOS nie byłaby kompletna bez dodatkowych funkcji dla AirPods. Dzięki iOS 18.2 użytkownicy AirPods Pro 2 mogą oczekiwać jeszcze lepszego tłumienia hałasu, co sprawi, że dojazdy do pracy czy sesje nauki będą jeszcze bardziej spokojne. A dla tych z Was, którzy cenią sobie spokój ducha, jaki dają AirTagi, z przyjemnością dowiecie się, że iOS 18.2 zapewnia dokładniejsze śledzenie lokalizacji. Więc niezależnie od tego, czy próbujecie znaleźć klucze, czy śledzić plecak, możecie polegać na AirTagach, które wskażą ich lokalizację z jeszcze większą precyzją. Wreszcie Apple kontynuuje swoje zobowiązanie do udostępniania technologii każdemu. iOS 18.2 rozszerza obsługę regionalnych akcentów Siri, ułatwiając jeszcze większej liczbie osób naturalną komunikację z urządzeniami. Dla użytkowników o różnych potrzebach iOS 18.2 wprowadza szereg ulepszeń w interakcji z urządzeniami, dzięki czemu iPhone i iPad są jeszcze bardziej intuicyjne i przyjazne dla użytkownika.
To by było na tyle. iOS 18.2 zapowiada się na znaczącą aktualizację z wieloma ekscytującymi nowymi funkcjami i ulepszeniami. Od mądrzejszej Siri po aparat, który rozumie otaczający cię świat, Apple przesuwa granice tego, co potrafią nasze iPhony. Niezależnie od tego, czy jesteście entuzjastami technologii, czy po prostu chcecie płynniejszego, bardziej intuicyjnego korzystania z telefonu, iOS 18.2 to zdecydowanie coś, na co warto czekać. Zanotujcie w kalendarzach 9 grudnia 2024. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subskrybować, aby być na bieżąco z nowinkami technicznymi. Do zobaczenia w następnym filmie.